Teraz leci.
Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie w tym nowym roku wspólnie z Bertbertem i Skie.
Jej! Siema!
No, jesteśmy starsi rogiem.
Ty jesteś starszy, jestem piękniejszy coraz.
Ty jesteś starszy, ja jestem młodszy o rok, jak zawsze.
On jest młodszy, on się długo będzie ten znowu robił w pieluchy, także
Tak, jeszcze trochę będę w pieluchy robił, dokładnie.
trzeba będzie go przewijać znowu.
Moi drodzy, dzisiaj jedziemy Alfami Romeo.
Tak, tak, tak.
Każdy ma inną Alfa Romeo. Ja mam Julię.
Ja wziąłem Mitsubishi.
Masz Julię?
Mam Żulę. <laughs> Julię.
Żule mam.
Julię masz? Ja mam piękne autko.
Tak, S1900 wszyscy, no.
Oddawajcie żule mi.
Ja mam ogólnie tego Alfa Romeo Competizione. No, piękna jest.
O, dobrze. A BertBert, co ty masz za auto?
A ja mam, nie wiem, poczekaj.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Alfa Romeo jakąś na pewno, ale jaką?
Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio.
O, to ma to samo.
Quadrifoglio masz! Ale powiem ci, ona Quadrifoglio jest...
Ja też mam Quadrifoglio. Dobra, wysyłam zaproszenie w takim razie, moi drodzy.
Quadrifoglio.
Pyk, proszę bardzo. S1900 wszyscy. I dzisiaj, moi drodzy, robimy właśnie wyścig na asfalcie, później
S1900.
No.
wyścig crossowy, a później wyścig przełajowy.
No.
Tymi samymi autami.
I będzie ogień. <laughs>
Wszystkie znowu wziął suwa.
Tak, będzie ogień, będzie...
Nieprawda, jaki
Tylko ja
Każdy.
SUV?
mam bardzo niskie zawieszenie, nie? Więc ogólnie jak będzie wjazd na żwir, jak będzie wjazd na żwir albo na jakiś shooter, to ja zatrzymam się w miejscu, nie?
Ja nie mam SUV-a.
No.
Przecież ja mam w ogóle takie sportowe auto.
No ja też właśnie!
To znaczy nie, to Alfa Romeo nie jest takie sportowe bardzo. No.
No ta moja jest sportowa.
No moja jest. Teraz zobaczymy, co BertBert wybrał.
Co to będzie, co to będzie? Wszyscy umrą, wszyscy umrą.
Masz czerwone?
O kurde.
Kto ma czerwone?
BertBert.
Ja mam.
A, okej.
Ja mam zielone.
A ja mam Forza Edition, zobaczcie.
No nie mam.
A faktycznie masz
O
<laughs>
Forzę.
nie.
Jaka w ogóle... Paweł, wejdź stąd w ogóle, bo mnie wkurzasz, tylko mi ciśnienie
To będzie jeszcze lepszy, kurde.
Co no mam?
podnosisz.
Ale wiesz co, jeżeli nie wygram wyścigu, to przynajmniej wygram, wiesz, tak z wyglądu, nie? Czy coś.
Nieprawda. Oby ci koła odpadły.
No. O ty świnku.
Tego ci życzę na nowym roku. <laughs>
<laughs> Co?
Ja ci dam, aby mi koła odpadły. Co za łobuz normalnie.
Jezu, źle w ogóle podszedłem do tego ronda.
To jest rondo? A faktycznie.
No właśnie.
No.
I faktycznie, no dobra, myślałem, że to jest jakiś zakręt taki długi. Ale długi zakręt to nazywa się rondo.
Taki długi, długi.
Nie mam prawa jazdy, to nie wiem.
Masz prawo nie wiedzieć.
Masz prawo nie wiedzieć.
<laughs> Dokładnie.
Nie ma żadnych praw.
Nie ma żadnych praw. Koty nie mają praw.
To?
No właśnie tak.
Jak ty w ogóle tymi krótkimi łapami sięgasz do tego, do pedałów, ja się pytam.
Normalnie.
Jakim prawem?
Używam jasnej mocy.
Czy ty masz ten? Masz kuwetkę w bagażniku też? <laughs>
<laughs> Tak?
Kuwetka w bagażniku.
Oczywiście. To jest podstawa. Jak myślisz, gdzie mogę się... No.
Na podstawie to se możesz, kurde.
Zaś mi uciekają.
Masakra, ale wypadłem.
Tak, najlepiej wypadnij i już nie wracaj na tor.
Znaczy, wiesz, w sensie jednym kółkiem wypadłem poza trasę i po prostu mówię, o nie, wypadłem.
Ajajaj.
Czyli
Może
Aj, Paweł.
to nie było wypadnięcie w takim razie.
tragedia po prostu.
Straszysz nas tu, że już cię tu nie będzie w tym wyścigu.
No nie? Straszysz czy cieszę was?
Straszysz wręcz, no.
Straszę?
Cieszysz?
Ja bym się cieszył z twojego nieszczęścia, no weź, no.
Cieszę chyba.
Ja bym się cieszył.
<laughs> Skie oczywiście jak zawsze uczciwy i zawsze
<laughs>
Szczery.
Ja przynajmniej jestem szczery, tak?
powie prawdę.
Ja nie ściemniam. Jak
Dobra.
Nie chcę.
się Pawłowi w grze powinie noga, to ja się cieszę.
To?
Co?
Normalnie z łobuz, no. Tak oficjalnie, legalnie, oficjalnie, no.
Zwolnij BertBert, weź trochę go zwolnij. Przebij mu koła.
Bo czekaj, bo na razie jego nie mogę dogonić, bo on jedzie tą Forzą całą.
Aha, Paweł weź zwolnij Berberta.
Ale nie, ogólnie Forza Edition to jest ta wersja taka po prostu najdroższa, nie?
Nie, to taka najbardziej chyba dobra.
Nie, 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 tu chodzi o jakość, wiesz, o ten, o prestiż, że tak powiem, auta.
Nie, nie, właśnie to jest o jakość, nie? Tak, dokładnie, że po prostu, wiesz, to auto jest w tym momencie najdroższe, nie?
Tak. Ale ogólnie wersja Quadrifoglio to jest wersja limitowana.
O Boże, ale wpadłem w poślizg. Tak?
Tak. To jest bardzo ekskluzywna, że tak powiem, wersja.
Aha, to ja niepotrzebnie po tych bandach tak jeżdżę.
No, szkoda powiem lakieru. Dobra, Skie, uspokój się, bo band zaliczyłeś kilka już. <coughs> Burdy w sensie bandy.
No gdzie mnie tu wbijasz? To, Boże, dosłownie przed metą mnie wziął, wbił w bandę i wyprzedził.
Co?
Co za świnia normalnie.
Na bezczelnego.
Co za świnia, normalnie na bezczelnego, co za BertBert.
Ale dogoniłem cię, kurde, dogoniłem cię.
No nie?
A to było w jego stylu bardzo, nie?
Masakra. Nie, bo jak Skin powiedział, że to jest jakaś wersja oficjalna Szkoda Lakieru, to zwolniłem trochę.
<laughs>
<laughs> Co?
To był błąd Pawła po prostu.
No.
Ale strata 0,2 sekundy faktycznie.
Dokładnie.
Normalnie.
I tu już mamy wszyscy równe szanse w zasadzie, nie?
Okej.
Na bezczelnego.
Tak.
O, losowanko, dawaj mi jakieś fajne auto, fajne auto, fajne auto. Dziękuję.
Hyundai.
Dostałem t-shirta.
I to z tego roku. Znaczy nie, z poprzedniego.
<laughs> Dostałem t-shirta.
<laughs> Przepraszam. Przepraszam. 2019 to już poprzedni rok jest.
Nie, ja
To już stary rok.
<laughs> Stary rok, nieaktualny.
dostałem różową czapeczkę, także ja miałem gorzej.
O rany.
Bo my to nagrywamy o 6 rano, 2 stycznia.
Masakra. Tak, dokładnie, oczywiście.
O 6 rano.
Oczywiście, tak. Bo ja o 6 rano bym wstał.
Dobra, słuchajcie, teraz wyścig crossowy.
Dla widzów wszystko, BertBert.
Szlak rajdowy przez Astmoor.
Przez co? Przez astmę?
Tak, przez astmę.
Już mnie płuca bolą od tego.
Płuca cię bolą?
Płuca, no
Dobrze.
My lungs are hurting.
płuca. <laughs> My lungs are broken.
<laughs> Are broken
I need to replace it.
and exploded.
It exploded.
Co?
Rozerwało mi płuca. Z wrażenia.
No nie, muszę znowu grać online.
Okej.
Wyrzuciło cię z online?
O nie, BertBert wyrzuciło go, no.
BertBert opuścił konia.
Co?
Konwoja opuściłeś.
Konwoja odpuściłeś?
Czemu widzę gracza Paweł?
No konwoja.
Widzę gracza Paweł.
Ja też, ja widzę Bertberta.
Co?
Nie jestem online, ale widzę Pawła, nie?
<clears throat> Ciekawe.
No nie, dołącz do konwoju szybciutko.
Wejdź do konwoju.
Konwoju. No ty, Paweł, jeździsz ty teraz, nie?
<laughs> Nie, stoję w miejscu.
Tak? No tak, <laughs> nie stoję w miejscu też na pewno.
No ja cię widzę cały czas. Siedzę ci na ogonie.
No to weź ty dołącz do konwoju, a nie siedźmy na ogonie.
Cały czas. No moment, no wyszukiwanie sesji Horizon Live.
No dołącz do konwoju, żeż no.
Bo ty spowalniasz odcinek w tym nowym roku.
No. Jak tak można?
No i idźcie, kurde, to nie moja wina, że...
No, normalnie sabotujesz odcinki, Paweł, weź go wyrzuć.
No już wyrzucony jest przecież.
<laughs> A już właśnie wyrzuciłeś go już faktycznie.
<laughs> Przecież już wyrzucony jest.
Wyszukiwanie sesji Horizon Live.
<coughs>
No przecież jesteś na sesji, jak możesz wyszukiwać sesji, jak jesteś na sesji? Ziom?
No to nie wiem, to ta gra jest jakaś rąbnięta po prostu na umysł.
Zią.
Ziom. <laughs>
Zią, co robisz?
No za weapon, no.
Dobra, ja sobie tablicę zbieram przy okazji, jak już ten, jestem tutaj.
No dołącz do gry, Paweł.
Dołącz do gry BertBert.
<laughs> No właśnie. To masz do gry, BertBert.
Ale ty mnie widzisz, Paweł, czy jak to jest?
No widzę cię, no stary, nie widzę cię.
<laughs> Ty mnie widzisz?
No, no oczywiście, że cię widzę.
I jesteś, kurde, niewidzialny.
No. Pauza. Dołącz do gry, Paweł for ty. Klikam i...
I pupa.
No.
I pupa, mówisz? A jakiś satanas przyjechał tutaj, nie?
No nic nie poradzisz.
Dołącz do gry Skie 88 może.
O, do mnie dołącz.
No, tyle.
Ja ci pokażę, jak się żyje.
Poczekaj, wyjdź.
Co?
<laughs> Co?
Jak znajdź nową sesję. Nie, bo to po prostu bez sensu, nie?
Chyba taktyczne cięcie.
Coś się zawiesiło.
<laughs>
Też tak myślę. Zaraz wracamy.
Dobra, ciśniemy, proszę bardzo. Kolejna runda.
BertBert żyje.
Tym razem wyścig crossowy.
Żyję.
Oczywiście Alfą Robeo... <laughs> Rodeo.
Alfa Romeo.
Roco?
Rodeo. Z 1.900.
Quadrifoglio.
Również na niskim zawieszeniu, więc będzie śmiesznie. A najlepszy będzie wyścig w ogóle przełajowy tym autem, nie?
No.
A weź mi nie mów nawet.
To będzie taka masakra, taka kaszana.
Tamten w BMW wygrałem, bo było fajnie, bo miałem przewagę, a tutaj będzie ciężko raczej.
No to może być ciężko.
Właśnie miał nieuczciwą przewagę miał.
Jaką przewagę? To był skill.
Tak.
BertBert. Ty się nie myl.
Tak, to był skill wtedy.
Słuchajcie, jestem nowy w tej grze, mogę pewnych rzeczy nie
Dokładnie.
Tak, dokładnie.
wiedzieć.
Także masz prawo się nie odzywać.
To jaki nowy?
<laughs>
Masz prawo się nie odzywać, co za łobuz, no. Popłacz się, no.
Popłacz się! Oddaj Milky Way'a!
Ta. No, Milky Way'a nam wisisz z tamtego roku.
Milky Way?
Z tamtego roku jeszcze.
Jeszcze, no, Milky Way jest z tamtego roku.
Milky Way to <laughs> z tamtego roku.
Teraz
No.
A wiecie, co było w tamtym roku?
<clears throat> będą Marsy.
To było. Nic nie było.
Tamten rok, który już nie ma. Którego już nie ma.
No. To za łobuz normalnie.
Oddawaj cukierki.
Okej.
Give me candy.
BertBert ma cukier w kostkach.
To jest wyścig typu sprint. Ja patrzę, ile tu zakrętów jest, nie?
O nie, co to żeś wybrał, Paweł?
To będzie <laughs> po prostu masakra.
Czekaj, chciałem policzyć, ile razy wypadnę, a ty mi tego nie umożliwiłeś, Paweł. No.
No przepraszam, to sobie policzysz, jak będziesz wypadał, nie?
Okej.
1, <laughs> 2, 3.
<laughs> Masakra. No Bert ma szybsze auto, zobacz.
Dobra, jedziemy.
Jakie szybsze? Albo może...
Nieprawda, on oszukuje. On ma tego, on ma bot menu.
Co to jest bot menu w ogóle?
O. No to co masz?
<laughs> To co masz właśnie, przecież nie wiesz? BertBert,
Nie wiem.
Dobra, pierwszy zakręt.
nie oszukuj.
Boże, jeszcze mnie dobił BertBert, ty łobuzie.
<laughs> Tak! <coughs> Zahamuj go!
I czemu policja mnie goni?
To Paweł cię goni, a nie policja.
Zatrzymaj się! Kontrola! Bileciki do kontroli.
Jakie bileciki?
<laughs> Dokumenciki niech będą.
Mam tą... Moja postać, widzę, ma na ręce tą opaskę Horizon, czyli mogę tu być po prostu.
<laughs> Tak, masz przepustkę.
Co?
Bez plakietki, ale jest opaska.
No znowu się we mnie wbiłeś, no
No
Nie.
nie. No co?
sorry, no nie mogę wyhamować.
Stać, policja!
Tak, zatrzymaj go! Nie daj mu jechać!
Poza... Ale mówisz do mnie czy do Bertberta?
Do Berberta.
Gdzie ty po trawniku tam ciśniesz?
Czekaj, bo straciłem panowanie nad autem.
Berber, zatrzymaj go, mówię ci. <laughs> Nad sobą.
No, nad sobą już dawno.
Stać, policja, BertBert!
Weź te sygnały, kurde, weź się.
Milky Way do kontroli!
Ty co?
Milky Way to masz, to żyjesz na Milky Wayu po prostu.
Pokaż tą kontrabandę z bagażnika.
O!
Zaraz wyciągnę broń po prostu i bym tak rozstrzelał po prostu z tego.
Wyciągaj to, co tam masz.
Dawaj czekoladki z bagażnika. Wiem, że je tam
Chwila,
No nie?
masz.
swędzi mnie szyja, poczekaj, się podrapać.
Tak, podrap się teraz.
Dobra, o teraz mogę się podrapać, póki mi auto... O, dobra.
Dobra.
W dobrym momencie mnie zaswędziało.
Śmigamy, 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 śmigamy. Co? Dobra, mam się zaswędziało? Co? <laughs>
Co?
Co za gościu normalnie?
Z wrażenia zatrzymałem się z wrażenia.
<laughs>
No ja aż z wrażenia wcisnął hamulec, nie?
Chciałem powiedzieć stanąłem, ale to nie by źle zabrzmiało.
<laughs> Co? Stanąłeś? Co?
Co? Co?
Spluwał, no.
<coughs> Co ty mówisz, kocie?
No, taka sytuacja.
Nie, 9, a 180, dobra.
80! Nie 180.
Dawaj, kręcisz tym.
Ale fajne, brudne auto.
No, też mi się to podoba, tak się brudzi.
Kto takie zakręty wybrał? Porąbaniec jakiś.
Such a dirty car po prostu.
O nie, wypada mi słuchawka z lewego ucha. <laughs> O nie!
Co?
Masz wyrobione ucho, ci mówiłem już.
Mam zbyt duże ucho.
Gumowe ucho, no.
Nie, gumowe ucho, przestań.
<laughs> Zaraz ci gumowe ucho.
Co jesteś gumowe ucho?
No.
O nie, zatrzymałem się. Najgorzej.
Dobra, jedziemy.
Tak, zatrzymaj się, nie ruszaj więcej. BertBert, stój!
Ej, krótki ten wyścig.
Wyłącz silnik. No wyścigi są krótkie teraz, tak.
Paweł, zatrzymaj go.
Stać, BertBert!
Nie mogę stanąć.
Policja! O Boże.
Kurde, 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 jedź, jedź, jedzkie.
Chyba u ciebie w domu, Paweł.
Jak? A, ci dam zaraz w domu policję?
O, na ulicę wjechałem.
Na ulicę wjechałeś?
No.
A my do mety.
Nieprawda, oszukujecie znowu.
No. Okej, dobra, proszę bardzo.
O, wszyscy dojechali, bardzo dobrze.
Kolejny wyścig zrobiony.
Tak, tak.
No, w końcu, wszyscy dojechali, dokładnie.
Okej, to teraz wyścig przełajowy będzie, co?
Co?
No.
Jeszcze jak?
Nie, Paveł.
Teraz wyścig przełajowy.
Paveł. Ale Paveł.
<laughs> Co?
<laughs> Co?
Skie, czy wszystko okej?
<laughs>
Co się stało z twoim mózgiem tam?
Bo mi lekarz tabletki zmienił, wiesz?
Losowanie.
A, okej, na czopki.
<laughs> I nie,
No nie, no.
Ale wiesz...
tak, na czopki dokładnie.
Miałem mieć auto z 54, a mam jakieś
Teraz mam takie czopki.
Ale bierz je do ust, nie?
spodenki.
Ja wiem o tym.
<laughs> Co?
<laughs> O, rany. <clears throat> Okej.
Ej, no miało być tak pięknie. Miałem mieć auto z 54, a mi wylosował jakieś spodenki.
Pyk.
<laughs> Co?
Co?
<laughs> Jakieś krótkie
Spodenki?
Okej.
spodenki.
To i tak lepiej niż kaszkiet.
Teraz co? <laughs> Kolejny wyścig będzie...
No właśnie kaszkiet to bym chciał, no.
Kolejny wyścig to będzie rajd przełajowy przez Beachview.
Przez bicz co?
Przez Beachview.
I mamy po monetyzacji.
<laughs> To chyba wy. <laughs> To chyba wy macie po monetyzacji, no.
<laughs> Chyba my. Dzisiaj płaci za odcinek BertBert, sponsor.
Nie, bo w przypadku Pawła to ja bym nie wypłacił.
<laughs> Sponsorem dzisiejszego odcinka jest BertBert.
<laughs>
Zawsze to jakaś reklama dodatkowa.
A no pewnie, że tak. O, tu jest Stonehenge jakieś. Czemu Berberta nie ma w konwoju?
Okej, BertBert. Czekaj. No właśnie nie czekamy na Berberta, nie wiem czy...
Znowu?
Berber dołącz do konwoju.
Pewnie... No dołączę do konwoju, ty!
Znowu ten sam błąd?
O, jest BertBert, dobrze. Pięknie, to ciśniemy, proszę bardzo.
O dobra. Czy po prostu dłużej się ładowałem?
Teraz
Jak ja mam to skoczyć tam?
No nie teraz przełajowy, tak?
przełajowy wyścig Alfa Romeo S1. Proszę bardzo.
Tam może. Przełajowy? A musisz?
Ciśniemy. Musi być przełajowy, oczywiście, że tak.
No to <clears throat> niech będzie.
Co to za wyścig, jak nie przełajowy, no?
No, właśnie. No i skie się dusi. Proszę bardzo.
Zapalenie płuc.
<laughs> W nowym roku, tak.
To pewnie przez ten dym, który wpuszczam.
Ja się poświęcam dla was. <clears throat> Żeby odcinki były takie, wiecie, fajne w ogóle ze mną, a tu kurde, zobacz.
Tak, tak, tak. Od tamtego roku normalnie cały czas chore gardło masz.
<laughs> Żeby robić przestery.
Od listopada, no.
Listopada aż?
No.
Kurczę, nieźle.
A tu już jest grudzień 2020, a on dalej ma.
<laughs> 2020.
Co? Rok później?
<laughs>
Bo jesteś bardzo do przodu, wiesz? Uważaj, bo ci z tyłu zabraknie. No.
A już zabrakło, dlatego idę już tobą.
Bo Berber się w czasie cofnął, wiesz, żeby nam powiedzieć, kto wygra wyścigi w ogóle.
No. A, okej, dobra.
To jest Berber z przyszłości.
Spoko, loko. Dobra. Ciśniemy, moi drodzy, ciśniemy.
Kłaczek.
Co? Dobra.
Dawaj, jedziemy. O kurde, <laughs> nie.
No nie, nie, <laughs> no już widzę.
To nie może, to się nie może dobrze.
O nie, no o Boże, już wjechałem w ścianę.
O Jezu, Jezu, Jezu.
O Jezu, a cóż to za wojacy.
Berber tak miota jak szatanem w ogóle.
To nie?
Masakra, jak się tym jedzie.
O Jezu. Ale rzuca na boki.
Ale BertBert chyba ma wyższe zawieszenie o 5 cm. Zobacz, jak poszedł do przodu.
No, tak go trochę wypchnęło do przodu.
No fajnie mi się jedzie. Na razie ten początek jest fajny. O kurde, woda.
No nie?
Oj, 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 oj.
Ło, chłopie, jakie to jest normalnie, to jest rzeka, a nie woda.
Nie trafiłem punktu, no
Dobra, jedziemy do przodu.
Woda to jest kałuża. Jak już.
Shit happened.
A tutaj tymczasem mamy normalnie rzekę całą.
To jak cisnę tym autem szybko, co jest?
Co tu się dzieje, ja się pytam.
Co nie?
O nie, tu jest woda.
Moje auto nie może trójki wrzucić.
Te auto jest totalnie. Te auto to jest to...
Dlaczego mam jeździć po wodzie, gro?
O!
O nie, wypadam.
Dawaj, dawaj, jedziesz.
Dobra, próbujemy, próbujemy.
Jedziesz tym, jedziesz.
Ło, na piaski wjeżdżam jakieś.
O, owce, o nie, przejeżdżam owce, które przenikam
Rozjedź owce.
Nie rozjeżdżaj owiec.
przez nie.
Jak przenikasz przez owce? Ty czarodzieju, czarownico jedna.
No. Wizard.
O nie, zatrzymało mnie morze.
Wizard V2 <laughs> zatrzymał mnie morze.
Zatrzyma mnie morze.
Normalnie morze mnie wciągnęło, stary.
A może cię on zatrzymał? No kto wie, kto wie.
No nie? Okej.
Dobra, ale nie po wodzie, synek, nie po wodzie. Dobra.
Tak, właśnie po wodzie jedź. Po wodzie, BertBert.
No właśnie nie, bo mnie spowalnia.
Tak, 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 właśnie o to chodzi. Taki jest plan tej gry.
Dawaj, jazda.
Żeby jechać po wodzie, tak?
Masakra.
Tak. Jak Jezus po wodzie.
Dobrze, Skie.
Jak te auto normalnie źle ciśnie tutaj.
Jak... Ej, nie jest źle, Paweł, powiem ci.
Jest strasznie źle.
Jest tragicznie po prostu.
No.
Tak mi się płynnie jedzie bardzo.
Jakie płynie, ty chyba, kurde, jesteś ślepy.
Och.
<laughs> Nie mam czucia.
Ale wiesz co byśmy musieli kiedyś, żeby zmierzyć się tak naprawdę w Forzie, musielibyśmy wziąć dokładnie te same samochody chyba.
No mamy te same, Paweł.
Nie, nie mamy.
<clears throat> O nie, minąłem punkt.
Musielibyśmy wziąć dokładnie te same auta i dokładnie ten sam tuning, wiesz?
Gra mnie oszukała, wiesz?
Bo kwestia jest taka, że po prostu jeżeli ktoś weźmie, być może masz mocniejszy tuning też zrobiony, nie wiem jak to jest. Ale to jest po prostu niesamowite, jak ty bardzo do przodu pojechałeś, nie?
Ale też miał inne auto, inne zawieszenie zupełnie.
Na prostej, na prostej. Tak, może mieć faktycznie inaczej zawieszenie w ogóle skonstruowane, nie?
No nie wiem, ja mam, no, mamy tak samo w sumie wszystko.
Dokładnie. Bo przy tuningu wybierasz sobie też zawieszenie.
Co jest? Czemu mnie cofnęło?
Wybierasz sobie tak na przechyły i tak dalej. Okej, to co? Zaraz jeszcze może taki wyścig taki uliczny, ale na prostej, na autostradę pojedziemy.
A tam. Takie wyścigi. O kurde.
Okej.
No.
<clears throat> Zobaczymy top ten VMAX.
I zobaczymy, kto ma VMAX i ile prędkości.
No właśnie. Bo może ja mam wyższe zawieszenie niż Paweł, ale może Paweł ma lepszego VMAXa, albo Skie
Tak,
A całkiem możliwe.
ma VMAXa.
może tak być. Nie, bo ogólnie tuning jest naprawdę bardzo skomplikowany, tam bardzo dużo rzeczy można zmieniać.
Ja nie mam VMAXa.
Więc... <laughs> Nie ma VMAXa. Oj, skie, po prostu załamałeś mnie.
<laughs> Moje auto się rozpędza w nieskończoność. Auto!
<laughs> Co za koleś.
Kurde. Dostałem rzadkie liliowe leginsy. Jej!
<laughs> Taki syn.
To liliowe jeszcze.
Dobra, to chodźcie, spotykamy się na początku tego, autostrady.
Dobra, teleportuję się. Ja mogę. Haha.
Jak się tam teleportuje?
Także widzimy się na miejscu.
Bo ja tylko jestem taki biedak i nie mogę się teleportować. I jak to się robi?
No, normalnie.
No musimy mieć...
Kupujesz dom za dwie bańki i teleportujesz się.
No, dokładnie.
Fajnie.
Także zbieraj 2 miliony, stary.
Kup sobie tego, kup sobie Fortune Island, będziesz mógł sobie hajsy zarabiać.
Aj, aj, chłopacy, chłopacy, no.
A było tanie, trzeba było kupywać, było w promocji.
Ej, dobra, nie jestem tak daleko od tej autostrady. Ale to na sam jej początek mam tam
No, to jedź tam do nas.
Kaj jest Paveł?
jechać?
No tam, gdzie ja jestem teraz.
K jest Paveł, poczekaj, właśnie.
Na samym dole autostrady. Tam, gdzie jest rondo.
Na dole?
Czekaj, bo ja nie wiem, czy znowu do was mnie dołączyło, czy...
Znaczy, my wyszukuję jeszcze stację Horizon Live, wiesz, także...
Gdzie jest? <coughs> Gdzie jest autostrada?
Właśnie widzę, Paveł, ty utworzył sesję online. A ja jadę na tą autostradę już.
Przecież to jest autostrada chyba, nie? Tutaj jest autostrada. Tak mi się wydaje.
To wy się znacie, to wy się znacie.
Dobra, idziemy tam, zobaczymy. To jest chyba to, tak mi się wydaje.
Dobra, 3,9 kilometra.
39 km? Uuu.
Skie pytanie, czy jak zrobimy teraz ten, to będzie akurat?
Tak, no.
Okej. O.
Tylko nie
O, jest Paveł.
Siema, Skie.
drzewo.
Siema. Jakie ty masz brzydkie auto.
<laughs> Forza Edition, no.
O, ty masz żabę.
Ale ładną żabę. <laughs> To jest żaba z gracją, a twój jest kurde taki, wiesz.
Poczekaj, tak wyrównam tak trochę z tobą. O, cyk.
Kaj jest BertBert, ja się pytam.
Okej.
2 kilometry, no.
Weź się pospiesz.
Dobra. Tylko nie walnij w nas, tylko stań obok Skie po prawej.
Okej, walnę was z całej siły.
Dobra. Tadam.
Dobra, jesteśmy na autostradzie. Jedną rzecz sugeruję zrobić.
Jaką?
Jaką?
Mianowicie zaznaczyć sobie drugi koniec tego, jak to się nazywa.
A w sumie racja, no.
Wtedy będzie troszkę łatwiej, wiesz, bo będzie widać po prostu ten taki pasek.
Dobra, to ja sobie zaznaczam. Drugie rondo robimy, nie?
Mhm.
Na końcu samym.
Czyli na samym końcu, tak?
Dokładnie.
Bo są dwa ronda po drodze.
Na samym końcu.
To pierwsze rondo, nie?
No poczekaj, poczekaj.
Te drugie daj po prostu, ale wiesz, i tak jak nie pamiętam, gdzie się kończy w sumie.
A to drugie. Dobra, dobra.
Na pierwszym rondzie się chyba kończy w sumie, więc...
Ale to nie, to możemy drugie, dobra.
Dobra, zaznaczyłem sobie. Ja już mam.
Dobra.
Tam obok tego miasta, tak?
8,3 km, co nie?
Dobra, ja mam 8-4, tak dokładnie.
Dobra.
Odliczaj, BertBert.
Okej, moi drodzy, to jedziemy w takim razie wyścig jeszcze teraz na jedną autostradową.
Tak, zobaczymy, kto będzie szybszy.
Zobaczymy, kto będzie szybszy, nie? To co, na 3-4 na ry, tak?
<coughs> Nary.
Okej, na ry.
Tylko równo, panowie, <laughs> żeby ktoś nie wyjechał falstartem.
Dobra. Dawaj.
3, 4.
Dobra, nie wiem, czy to było ten, ale...
No początek miałem lepszy, ale zaraz pewnie przerąbię i tak.
<laughs>
Znaczy może być tak, że wyjechałeś po prostu troszkę wcześniej.
Nieprawda.
O,
O nie, BertBert ciśnie już. No BertBert jest szybszy,
Spokojnie.
co się dzieje w ogóle?
ewidentnie. Jest szybszy.
Ej, gra mi się w ogóle zacięła, nie? Co się dzieje?
Co?
Jak to gra ci się zacięła, co?
Normalnie, gra mi się zacięła.
O nie, najgorzej.
Błąd gry. Skie, co ty zrobiłeś? Wyrzuciłeś mnie z gry?
<laughs> Haha, zasłużyłeś sobie.
To za łobuz.
<coughs>
Normalnie, co za łobuz.
Jakie masz VMAX, BertBert?
Nie wiem. Jadę teraz 370 i dalej przyspieszam.
Gra mi się normalnie wyłączyła.
O nie, to robimy cięcie, zaraz wracamy w takim razie.
Tak, tak, po prostu.
Mhm.
U mnie poszło.
Dobra, moi drodzy, pora na ostatni wyścig, sprawdzenie, które auto jest faktycznie szybsze, prędkość maksymalną ma większą i tak dalej.
Dobra.
Skie, weź się coś trochę do tyłu może, co?
No ej, <laughs> przeszkadzasz mi teraz, już się tak ładnie chciałem rozpędzić.
No, no, ty.
Przeszkadzasz.
Dobra, mam.
Okej, startujemy na 3-4, tak?
Tak.
Okej, na ry.
Uwaga.
3.
3, 4.
Ry.
Dobra, poszło. Boże, Skie, co ty masz za auto?
Haha, was oszukałem.
Co jest?
Co jest?
Co, nie doganiacie mnie?
Nie, dogonimy.
Ej, patrz, BertBert mnie też wyprzedza.
Dobra, Skie, w ogóle co ty taki do przodu jesteś w ogóle?
O nie.
Bo ja sobie zmieniłem tuning przy okazji jeszcze.
Ej, wiecie co? Znowu mi się wyłączyła gra.
Co, poważnie?
Serio.
No to Paweł nie gra dzisiaj, został bana znowu.
Paweł nie gra.
Masakra.
No to w takim razie u mnie poszło, ponownie.
Dobra, moi drodzy, więc chcieliśmy zrobić jeszcze wyścig na prostej na jedną autostradową. Ale okazuje się, że jakiś błąd jest i po prostu cały czas, za każdym razem mi po prostu gra się wyłącza. Od tak, po prostu nie ma żadnego błędu, nie ma nic. Od razu mi się gra wyłącza i po prostu, no cóż, nie możemy zrobić w tunelu.
Po prostu Pawłowi nie idzie, po prostu ma dzisiaj pecha, dostaje bana.
Ale za każdym razem w tunelu, w tym samym miejscu w tunelu od razu mi się gra wyłącza, po prostu. Koniec. Nagle tak by, wiesz, tak by prądu zabrakło, nie? W grze.
Po prostu twoja gra nie lubi tuneli, ewidentnie.
Totalnie. Tak, myślę, że tak to może być. Więc moi drodzy, ten odcinek troszkę krótszy, ale dzięki za uwagę. Tym sobie kończymy. Na koniec odcinka jeszcze dalej.
Co tu się dzieje?
Trzymajcie się, hejos!
Skie, jaką ma przewagę teraz.
<laughs> Na razie się ma, cześć!
Na razie.